Czyli tam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj otrzymałem przesyłkę od Patryka, yy, Rea, od Patryka RealMadryt. Zobaczymy, co w środku. Ojej, oj, ale dobrze zaklejona. Szybko będę się starał nagrać, bo mam słabą baterię. Ojejciu. Zaraz się dowiemy, co tutaj jest. Wow! To wszystko. Zobaczcie. Mam to, na co tyle czekałem. Ojejciu. Zobaczcie. Tutaj chyba gratisy, tak mi się wydaje. I tu mamy tak. Zobaczcie. Saszetki. Mamy tak. Yy, jedną saszetkę, yy, znaczy dwie saszetki Arsenalu Londyn tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Fajnie. Mamy dwie saszetki yy, Celticu z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego. I or-, oraz mamy jeszcze, tutaj już wam mówię, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć saszetek yy, Chelsea tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale super, naprawdę. Wow, mamy w sumie tutaj sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć saszetek. Ekstra. Naprawdę mamy, będziemy mieli co otwierać. Yy, <clears throat> no i właśnie specjal ukaże się niebawem. Właśnie czekam na tą przesyłkę, aby dowiedzieć się, aby dowiedzieć, <laughs> co ja gadam już, nie. Yy, aby zrobić ten specjal, więc tak to się prezentuje. Mamy dwie saszetki Celticu, dwie Arsenalu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem osiem oraz sześć z Chelsea tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok. I tu mamy zapewne gratiski. Mi się wydaje przynajmniej. Oj, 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 mam bardzo słabą baterię, sorry. Jak już... Wow! Nie wiesz. To są gratisy. To są gratisy, ja w to nie wierzę. Wow. Ojejciu. Dobra, szybko przelecę, super. Ale ekstra. Później sobie na, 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 y, spokojnie przejrzę. Super, po prostu dzięki wam. Naprawdę <clears throat> niesamowite. Jakie gratisy mi daliście. Ojej, bo mam bardzo słabą baterię. Szybko przelecę. Ale to są karty znakomite. Po prostu super. Nic dodać, nic ująć.
Tutaj taką mamy. Później na spokojnie sobie to wszystko przejrzę. Super karty, po prostu mam słabą baterię. Muszę się pośpieszyć. Wow! Nie sądziłem, że dacie mi tyle tych kart w gratisie. Także dziękuję wam bardzo. Super kanał macie, naprawdę. No nie muszę chyba polecać, bo już jesteście naprawdę bardzo znani. Więc dziękuję wam jeszcze raz za tą przesyłkę. No i specjal ok- oczywiście okaże, yy, ukaże się niebawem. Więc pozdrawiam wszystkich. Dzięki za uwagę. Dziękuję wam za te super gratisy. Ja sobie